Uczniowie, dzisiaj mamy nowego ucznia w klasie. On ma na imię Miki.
Siema.
Siema, Miki. Mam nadzieję, że będziesz fajnym kolegą.
Siema.
Kolejny głupek w tej klasie.
Amelka, zaraz dostaniesz uwagę. Widzisz, że sprawiłaś właśnie koledze przykrość. To nie było miłe. Masz natychmiast przeprosić Mikiego.
Nie, nie przeproszę go i koniec.
Natychmiast.
No dobrze, dobrze. Niech pani będzie. Przepraszam Miki za to, że cię dżejtowałam. Już więcej się to nie powtórzy. Proszę bardzo, pani jest zadowolona.
Tak, jestem zadowolona za to, że przeprosiłaś kolegę. Ale nadal nie jestem zadowolona za to, że sprawiłaś Mikiemu przykrość. Masz ode mnie pierwsze ostrzeżenie, cztery więcej, a dostaniesz uwagę. By the way, poprowadzimy dzisiaj lekcję. Dzisiejszym tematem jest, co w swoim pamiętniku napisał Robert. A ty, Miki, usiądź koło Poa. Będzie super.
Jupi.
Wiem, co ja zrobię. Rzucę samolocik papierowy w stronę Poa. Więc robimy to, ale napiszę najpierw tekst, więc piszę.
To twoja sprawka, Amelka. Ty rzuciłaś we mnie samolocikiem. Ja tylko sprawdzę, co jest napisane na tej kartce.
Amelka, ty brzydulo, czy ty do reszty oszalałaś? Jak mogłaś napisać na tym papierowym samolociku, Pou to brzydal?
I co? Ochroniarza sobie znalazłeś.
Ty wiesz, do kogo ty mówisz.
Do Poa. Do Poa.
Amelka, już masz drugie ostrzeżenie.
I co? Pachnie pani jak śmierdzący kapeć, brudny bigos, kocia karma i psia kupa.
Trzecie ostrzeżenie już masz, Amelka. A teraz bądź cicho.
Co się gapisz? Jakiś problem?
Ale to ty zacząłeś gapić się na mnie, głupia szmato.
Miki, dlaczego płaczesz?
Bo ta Amelka mnie nazwała, cytuję, głupią szmatą.
Nie ty jesteś głupią szmatą, tylko wiesz, kto jest tak naprawdę szmatą. Amelka jest prawdziwą szmatą, bo ona tak cię nazwała.
Amelka, masz już ostatnie ostrzeżenie. Więc lepiej uważaj i panuj nad swoim zachowaniem.
A mnie to nie obchodzi.
Już piąte ostrzeżenie. Wynocha do domu, już.
Jak ja pani nienawidzę.
Trudno.
Amelka, żadne słowa mnie nie wierzą, że jestem bardzo wściekła na ciebie. Jak mogłaś wyzywać nowego ucznia? Przecież wiesz, że tak się nie robi, ponieważ możesz sprawić komuś przykrość i powodować, że ktoś będzie niezadowolony. Za to, że obraziłaś nowego ucznia w szkole, dostajesz kolejny miesiąc kary. A teraz marsz do swojego pokoju i przemyśl tam, co zrobiłaś dzisiaj i odrób lekcję.
Dobrze mamo, jak tak wolisz. Już idę do mojego pokoju odrobić lekcję i przemyśleć sobie, co dzisiaj zrobiłam. Kogo to obchodzi?
Może coś obejrzymy.
Tak.
A co obejrzymy?
Świnie Pepe.
Nie, nie zgadzam się na takie dziecinne filmy. Obejrzyjmy magiczne drzewo czerwone krzesło.
Dobrze, obejrzymy.